Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku z wędkarskiej przygody w poszukiwaniu morskich troci. Dzisiaj kolejna miejscówka, jak widzicie za mną w tle daleko torpedownia. Już możecie się domyślać, gdzie jesteśmy. Na plaży dużo kamieni, a nie jest to Orłowo. Mianowicie, moi drodzy, jesteśmy na miejscówce bardzo znanej w Polsce. Ja jestem tutaj pierwszy raz, ale stwierdziłem, że zrobimy sobie chyba serię w poszukiwaniu morskiej troci i będziemy sobie testować każdego dnia inną miejscówkę i zobaczymy, kiedy nam w końcu odda. Moi drodzy, jesteśmy na Mechelinkach. Dzisiaj będziemy sobie obławiać tutaj tą miejscówkę i mam nadzieję, że coś tutaj wyjdzie, bo dzisiaj wszystko od rana szło nie tak, jak powinno. Ale w końcu jesteśmy na miejscówce, ja zabieram się załowienie, a was zapraszam do oglądania od początku. No to dzisiaj zaczynamy odcinek w bardzo nietypowy sposób. Właśnie już się zdążyłem obrócić, zawrócić. No, o, widzicie? <laughs> Mówię, nie no, nawigacja pokazuje jakieś ślady opon są. Tam urwała się droga, po prostu jest spad. Robimy <laughs> powrót szybki, tylko tutaj tak się troszeczkę przeciskałem i będzie ciekawie. O, tutaj ta góreczka. Nie wiem, nie pytajcie, dlaczego ja tu wjechałem, bo miałem nadzieję, że jednak będzie o tam kawałek jednak, że w drugą stronę będzie kawałek drogi. Byleby się na tych dziadach nie zawiesić. Wrzuciłem go w funkcję off-road. Nie no, chill, bomba. <laughs> Ale no ogólnie nawigacja Google tak mnie poprowadziła na kolejną naszą nową miejscóweczkę, nad którą jedziemy. No niestety będziemy musieli sobie porysować troszeczkę boczek przez szaczury, ale inaczej tu się nie wyciśniemy. No nie uwierzycie, ale kolejna droga mi się urwała. Mapa pokazuje, że jest dojazd. Tylko troszeczkę z innej strony musimy znowu się zawrócić, bo tam za tym busem jest po prostu taka wyrwa wypłukana wielka, że nawet na pół samochodu nie ma miejsca. Zawrotka. Kolejna droga wygląda tak. A nawigacja chciała, żebyśmy przyjechali o stamtąd, z lasu. Dobra, idę tam, gdzie byłem wcześniej, przebieram się i już trzeba będzie ten etap przejść na piechotę. Zanim gdziekolwiek ruszymy, to najpierw wystartujemy sobie o tym jego mościem. No i pokażę wam, jak wygląda miejscówka, na którą dzisiaj dotarliśmy po niewielkich perturbacjach, jak mogliście zauważyć. No nie ma tu dojazdu, próbowałem, nie ma szans, więc co? Odpalam tą maszynkę i lecimy zobaczyć, co tam się dzieje. No i kicha, panowie, panie również. Dron w strefie autoryzacji, można tu latać, a on nie chce polecieć, bo twierdzi, że nie można tu latać. Więc sobie nie polatamy. Ja po prostu nie wierzę, nie? Nie wziąłem, mam tylko bluzę softshellową i nie wziąłem kurtki na wierzch, którą zawsze zakładam. Ale dzisiaj plan totalnej porażki, taka bajka była kiedyś, kurczę. A chciałem polatać dronem, żeby pokazać wam przepiękne widoki.
Ale nie polatamy. O, a nawigacja poprowadziła, żebym tędy wjeżdżał. Raczej to by było niemożliwe, choć widać tutaj ślady. Pewnie jakieś terenóweczki sobie tu wskakują. No ale ja nie mam raczej terenowego auta. Tu by nie byłoby szansy, żeby zajechać. Tu jest droga obok, ale jest tak wąska, że przejechałbym cały <laughs> lakier po bokach, więc wolę sobie podejść te dosłownie 100 metrów. Chociaż szkoda, bo zdjęcia satelitarne pokazują, że tutaj jest dojazd normalnie. No pewnie był, jak była cała ta droga. A teraz niestety ją wypłukało i nie ma jej, ale tutaj od razu mamy wejście, więc dużo nie straciłem. Straciłem czasu przez te próbowanie się tutaj dostać. Mam już nauczkę na przyszłość, że stawiamy się tam i idziemy, bo to jest dosłownie kawałeczek. Flądra, szlakiem morskich głębin. I mamy flądrini tutaj, a my idziemy tam. O, wejście na plażę. Nie no, elegancko, my jesteśmy od razu na miejscówce. Więc fajnie. Boże, jak ja wrócę, padnę na zawał, zanim wejdę po tych schodach z powrotem. Przynajmniej nie wieje tutaj, więc mam nadzieję, że bez tej drugiej kurtki wiatro- i wodoodpornej dam sobie radę. Dotarłem na chyba popularne dość miejsce. Tutaj rozmawiałem właśnie z kolegą, pozdrawiam, że tutaj jest to dobre miejsce. Fajny klimacik. Daleko jest do rewki, więc ciężko będzie wejść. W ogóle nie wiem, czy jest sens w ogóle tutaj wchodzić dzisiaj. No ale pokierujemy się w tamtą stronę, obrzucamy sobie ten rewir. Muszę strzelić wam dla was miniaturkę, bo widzę fajnie torpedownię w tle, więc postaram się gdzieś z wędiczką wam uszczelić torpedownię. Tam przed nami widzę stado kormoranów, czy jak one tam mają. Nie wiem, muszę w końcu się dowiedzieć, czy to są dwa rodzaje tych ptaków podobno. Albo to ten sam, tylko ma dwie nazwy. No i co? Idę, walnę fociszkę dla was na miniaturkę, żeby była i zaczynamy zarzucanie. Ależ pięknie widać torpedownię przed nami. Niesamowite. Nawet nie będziemy wchodzić teraz do wody. Przynajmniej w tym miejscu. Bo jest przed nami dość duża głębokość. Na pierwszą rewkę dosłownie tylko. Trochę tu obrzucałem.
Idę sobie dalej. Chcę znaleźć, spróbować przynajmniej znaleźć jakąś miejscówkę, gdzie udałoby mi się wejść do wody, bo tutaj od razu jest no dość głęboko, także raczej by mi się nie udało przedostać, raczej na pewno. Ale widzę, że tam są troszeczkę mniejsze fale, co niby świadczy o tym, że jest tam głębiej, ale może będzie aż nie na tyle głęboko, a fala jest mniejsza i uda się przejść właśnie na tą pierwszą rewkę. Wiem, że od torpedowni dostałem cynk od trociarzy, którzy tutaj łowią bardzo często, że jak tutaj jest słaby wanrun, to fajnie jest zejść na torpedownię i wtedy można na tą łachę się tutaj dostać, na tą rewę. Na razie nic, na razie badam miejscóweczkę sobie, jestem tutaj pierwszy raz, więc musimy sobie najpierw obadać tereny, jak to tutaj wygląda w tym momencie. Jest dość spory wiatr od prawej strony i ja już czuję, że mi bark to odmraża się. Ale nic, tam po lewej stronie można powiedzieć jest taki zakręt, więc jak coś, jakbym już fest zmarzł, to spróbuję się po prostu tam schować. I tam możliwe, że będzie większa szansa, prawdopodobieństwo większe na wejście głębiej do wody, znaczy dalej. Więc też może być ciekawie, ale na razie spróbuję się udać tam w kierunku torpedowni. Ale se kadr na wędkę dorwałem. Ogólnie zmienimy sobie przynętkę. Chyba nadal zostanę na 28 gram, na 28 gramach. Ale zmienimy sobie kolor. Mam dylemat, której użyć, czy tej, czy tej. Ta jest fajna, ale ta jest na razie cięższa, więc na razie spróbujemy ten, potem sobie już polecimy w te lżejsze. Zobaczymy. Albo wiecie co, nie. Zobaczę sobie już teraz, jak się zachowują te lżejsze. Jakoś wierzę, że jak te ryby są mniej aktywne i w ogóle to ta mniejsza przynęta może być bardziej skuteczna. Ogólnie to im dalej idę, tym ta rewa się tutaj dalej wysuwa. Ona naprawdę jest, nawet już nie jest w zasięgu rzutu. Ale za to przed nami jest taki głęboki dość basen, kurczę, więc może podejdzie sobie ta rybka tutaj. Jest bardzo zmącona woda, więc może one będą troszeczkę mniej ostrożne w takiej... No jest bardziej trociowo niż było wczoraj. Jest wręcz typowo trociowo, jest fala, mieli się ta woda, więc może się gdzieś coś tam dzisiaj uda uszczelić. Chociaż nie, tfu, tfu, nie mówię, bo jak tak mówię, to nic nie ma, a jak się nie spodziewam, to są ryby. Więc dzisiaj po prostu obczajamy sobie nową miejscówkę. Miejscowa obłowiona, obrzucana, w sensie idę dalej. Jestem ciekaw, co jest tam za rogiem, czy tam po prostu nie będzie całkiem innego warunku. Jak nie sprawdzę, to się nie dowiem. Idziemy tam. Już mówię, ale piękny bursztyn. Nie, to butelka. A my dotarliśmy na Babie Doły już, kurczę. Kawał drogi już przeszliśmy. Znaczy kawał, w sumie nie było daleko. No i co? Gdzieś będziemy próbowali Zakotwiczyć w jakimś miejscu i porzucać troszeczkę. Spójrzcie na to, znalazłem tutaj takie jakby bazy umocnienia. Ciekawe, co to jest. Jak ktoś wie, to może napisać w komentarzu. Mamy dwie takie same. Ktoś tutaj pracy troszeczkę ułożył. No ale to chyba nie jest jako falochron. Raczej jakaś baza, może miejscówka na ognicho czy coś takiego, kurczę. No niestety nawet nie jestem w stanie dorzucić do pierwszej rybki. Tak dosłownie na skraju jej ląduje przynęta. Ale jest za to dość głęboko, więc może... O, łabędzie startują. Cały czas idąc obserwuję sobie wodę. Czy nie ma jakiegoś spławku, delfinka czy czegoś takiego. Jak na razie nic takiego nie zaobserwowałem. Miałem się przesuwać, ale jednak troszeczkę dłużej zostałem w miejscu. Bardzo dobrze obłowiłem ostatnie tutaj 100 metrów, bardzo powoli się przesuwałem, wiele rzutów oddałem. No i nic, powoli kieruję się w tamtym kierunku, na Zawietrzną, czy jakoś tak się mówi. Spróbuję się tam aż za zakręcik udać. Przeszedłem już dość spory kawałek. Na razie bez kontaktu. Zaraz sobie zmienimy przynętę i powoli będziemy udawać się w tamtym kierunku. Dosłownie teraz na to wpadłem, że ostatnio na Orłowie, na rozpoczęciu sezonu przy mnie, dokładnie na taką blachę wyciągnął chłopak dwie trotki w takiej właśnie zmęconej wodzie, więc jeżeli tu jest tak zmącona, brudna woda, ja spróbuję tego samego. Nie będę ukrywał, że troszeczkę nie wierzę w to miejsce, tak samo jak oglądałem właśnie filmy z tego miejsca, no to wszyscy łowili raczej w tamtym miejscu, gdzie są tak jakby, miejscu. No tam, gdzie są zwalone te bardzo duże kamienie, więc powoli będziemy udawać się w tamtym kierunku, żeby nie tracić czasu, więc idziemy tam.
Już prawie jesteśmy na miejscu. Ale rzucę sobie parę razy tutaj, bo jest masa ptactwa. Niestety nie żerującego, ale se siedzą chociaż to. <laughs> Może. Ale dzisiaj wiatr nam nie sprzyja co do rzucania. No i dotarłem za klif. Można tak powiedzieć. Podobny do Orłowskiego, ale taki mini. Troszeczkę mniejsze falowanie. Idę jeszcze kawałek tam dalej i spróbuję się troszeczkę do wody wbić. Nie wiem, czy się uda. Tak wypukało, że się głęboko od razu zrobiło. Nawet, że widzę tą rewkę tu bliżej. To do niej nie dojdę, bo jest za głęboko. No powiem wam, że tutaj wygląda o wiele ciekawiej z faktu, że wiatr nie ogranicza nam tak rzutów i przed nami znajduje się taka rafa z kamieni i ja jestem w stanie wykorzystać właśnie cały pełen wyrzut wędki i rzucam za te kamienie, więc możliwe, że coś tam się kręcić może przy tych kamieniach, kurczę, wiecie, drobniczka, jakaś krewetka, coś takiego może stać, wtedy może też i ta trotka gdzieś się tutaj zjawi, więc tutaj mi się troszeczkę bardziej podoba. I tak wnioskuję, że powinno być lepiej, no bo tam nie mogłem dorzucić, jak byłem tam, nie byłem w stanie dorzucić właśnie do tych ciemniejszych miejsc, gdzie są te rafy z kamieni, czy po prostu pasy kamieni, a tutaj jestem w stanie rzucić nawet za, więc już mi się bardziej troszeczkę podoba. Trochę tutaj porzucałem, jak na razie nadal bez kontaktu, ale ogólnie jest już nas piątka tutaj nad wodą. No i trzy osoby stoją tutaj, a jedna tylko tam dalej, gdzie byłem wcześniej, więc myślę, że to był dobry pomysł, żeby wrócić tutaj na to miejsce. No bo pewnie to są miejscowi, którzy częściej tutaj łowią i mają większe pojęcie. Tam oddałem kilka rzutów, dalej nie idę, bo wędkarze stoją już jeden na drugim. Wracam się tutaj pod kamyczki i sobie dłużej tutaj już zostanę. Przyszedł bardzo zimny wiatr i zrobiło się piekielnie zimno. Troszeczkę tutaj porzucałem. Jestem ciekaw, czy tam, gdzie stoją ci wędkarze na końcu, czy za nimi, gdzie jest troszeczkę mniejsza fala, czy może tam uda się wejść do wody. Bo bardzo bym chciał wleźć do tej wody, nawet z faktu, że jest mi tam zimno, to i tak chciałbym wleźć do tej wody, żeby sobie porzucać właśnie tam bardziej na tą głębszą. Nie wiem, spróbuję jeszcze tutaj troszeczkę porzucać, bo zwolniło się miejsce, a ewentualnie potem pójdziemy sobie tam dalej. Tak, już myślałem, że dojdę do pierwszej rewki, spierdzielamy, <laughs> bo no widzę tu jasno przede mną, ale no nie dojdę, bo akurat się robi dołek przede mną. Kurczę, no a fale czasem są takie, że nie pozwalają mi tam przejść. Szukam tego miejsca, bo jakby się udało tam się wtrążolić, to by było mega dobrze.
Miałem branie. Miałem branie, widzę. Ale fala. Nie, to nie było branie. To był kamień. Teraz już nie wiem, czy to było branie, no bo walnęło jak branie, tak naprawdę sążnie. I rzucałem w to miejsce wiele razy teraz. I totalnie tam nie ma zaczepów, nie ma kamieni, nic. Nawet se powoli zwijałem, żeby zobaczyć. I nic, kurczę. Cofnę się trochę, bo zamarza, muszę się rozgrzać, muszę się przejść. Jest kosmicznie zimno, w ryj wiatr, fale chlapią, już się pomoczyłem cały. Ach. Trochę tu obrzucałem, już wam nawet nie nagrywam za bardzo, bo wszystko mi zamarza. Idę tutaj jeszcze i będę sobie rzucał, <coughs> bo tu jest rewka trochę dalej, ta rawka z kamieni. Będę rzucał sobie tak na skos z wiatrem, żeby wzdłuż tutaj obławiać cały ten głębszy basen. Może coś bliżej brzegu, coś się też trafi. Nazłem se na kamienia, żeby troszkę dalej rzucać. Ale mi wybrało. Widać stąd, przynajmniej ja widzę, wy pewnie nie widzicie właśnie, że rzucamy w bardzo fajne miejsce, właśnie w taką idealną linię kamieni i dalej już za tym jest tylko jasno piasek, więc jak ta ryba miałaby gdzieś być, to będzie tutaj albo tu przy brzegu, gdzie te wszystko się przemiela i ten cały towar, kurczę, tutaj się mieli w tej wodzie, więc i pewnie te krewetki i wszystko, jak są, to gdzieś się tutaj fafluchtają w tym. Więc no miejsce mamy odpowiednie. Chyba. Nie wiem, nie znam się, gadam głupoty. Ciężki dzień dzisiaj, powiem wam. Ciężkie nagrywki. Słabo. Totalnie słabo to wygląda. Ogólnie ostatnie dni wyglądają słabo. Ale tak jak wam mówiłem, ja się tak łatwo nie poddam. Założę sobie miętową teraz. Nie dziab mnie. Założę sobie taką miętę teraz. No, bardzo popularna przynęta, więc nie muszę wam jej przedstawiać. I co, zimno, ciemno, daleko do domu, ale jeszcze trochę czasu mamy. To porzucamy. Straszne te filmy ostatnio, odcinki. Takie totalnie Bezrybie. Zmieniłem sobie baterię i przy okazji spojrzałem na czas. Mamy godzinę 15, więc pozostało nam godzina, może troszeczkę więcej łowienia, albo i mniej. Nie wiem, jak szybko się ciemno zrobi. Nie chcę też po ciemaku wracać po tych tam kaczurach i w ogóle, żeby się przebrać jakoś normalnie. Znaczy i tak pewnie wrócę po ciemaku. Nie ma co na to liczyć, że ja wcześniej wrócę, bo przecież ja nie odpuszczę, ja tu będę stał do nocy, więc co ja gadam w ogóle. Nic, zakładam kamerę tu i idziemy rzucać, a nie tam. Już opuściłem mój kamień i tak sobie po prostu idę, rzucam, zwijam, rzucam i przemieszczam się powoli do wyjścia. Bo już raczej tutaj się dzisiaj nic nie wydarzy. Ostatnie rzuty, widzowie. Tutaj oddaję i kończę ten dzisiejszy, kurczę, dzionek, bo jest ciężki i w ogóle wszystko poszło dzisiaj nie tak, jak powinno być. Od samego wejścia wszystko mi mówiło, że trzeba było sobie dzisiaj odpuścić. No ale chciałem spróbować tutaj tą nową miejscówę. Bo jednak miałem nadzieję, że może a nuż tutaj. No ale jednak nie wyszło. No ale ja nie uważam, aby ten dzień był stracony, bo przynajmniej i wy, i ja wiemy, że tą miejscówkę możemy sobie skreślić z listy i musimy lecieć na następne. Niestety, ale ta Zatoka Gdańska ostatnio we wszystkich miejscówkach no po prostu nie daje ryb i to nie tylko mi, tylko wielu wędkarzom. Przecież nie tylko ja łowię i mijam się z tymi ludźmi, rozmawiamy. Po prostu no nastał taki czas, może ja też wybrałem zły okres, aby właśnie nagrywać wam te filmy z tej całej przygody trociowej. No miałem takie nadzieję, że wyjdzie to fajnie, ponieważ na początku sezonu naprawdę były te ryby. Wychodziły fajne ryby, ja byłem dwa, chyba trzy razy na rybach i miałem 5 troci wyciągnięte, więc to nie było tak, że ja nic nie złowiłem w tym sezonie. Tylko po prostu te mrozy nam zrobiły tak, że gdzieś ta drobnica, wszystko gdzieś sobie poszło. Więc no nic, takie jest życie. Trzeba próbować. Jeżeli bym nie próbował, to bym myślał, a może by dzisiaj brały, a może tamto. A tak to dzięki mnie wy wiecie, że na przykład te miejscówki w taką pogodę w tym momencie lepiej sobie po prostu odpuścić. No i nic, mi pozostało wdrapać się po tych schodach do góry, rozpakować się, rozebrać, wsiąść w auto i jakieś 2 godziny drogi do domu, więc zdążę się ogrzać przynajmniej w samochodzie. Jeżeli podobają wam się takie odcinki, czyli odcinki też bez ryb, to zostawcie jakiś komentarz, łapę, serducho, zostawcie tam dzwoneczek, żebyście mieli powiadomienia, a ja postaram się znaleźć troszeczkę lepsze i może wyruszyć właśnie, troszeczkę lepsze miejscówki i może właśnie wyruszyć nad Bałtyk, a nie na Zatokę Gdańską, bo z tego co wiem, to na Bałtyku dzieje się troszkę lepiej. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, hej!